Lekcja historii. O wojnę powszechną za wolność ludów prosimy Cię, Panie. O broń i orły narodowe prosimy Cię, Panie. O śmierć szczęśliwą na polu bitwy prosimy Cię, Panie. O niepodległość, całość i wolność Ojczyzny naszej prosimy Cię, Panie. Tymi strofami modlił się Mickiewicz o wojnę powszechną w Europie po upadku powstania listopadowego, upatrując w konflikcie międzynarodowym jedyną szansę na wskrzeszenie wolnej Polski.
Nie ma takiej wioski, nie ma takiej chatki, gdzie by nie kochały ułana mężatki. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci. Nie jedna panienka i nie jedna wdowa zobaczy ułana, kochać jej gotowa. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci. Babcia umierała, jeszcze się pytała, czy na tamtym świecie ułani będziecie. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami poleci. Hej, hej, ułani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nami.
Poleci.
Kazimierz Puławski, Mój pomnik dla bohatera. My pamiętamy naszych bohaterów, tę pod Savannah szarżę na armaty, gdy wiodąc do boju swoich szwoleżerów, ranny śmiertelnie walczyłeś o życie. 2 dni twych zmagań ze śmiercią wcześniej zdobyłeś sławę na świecie, honor dla Polski, sławę żołnierską. Tam w Europie na polskiej ziemi walczyłeś przeciwko Moskwie. Polski nie było, zaborcy ją wzięli. Upadło powstanie barskie. Ty do niewoli uszedłeś z życiem, lecz nie przestałeś walczyć. Na przemoc Moskwy znów podniosłeś rękę, nie mogłeś przecież inaczej. I stałeś się zbiegiem. Turcja, później Francja, tam doszły cię wieści o wojnie. Z niepodległością walczy tu Anglia, pomogę wolności, zbrojnie. I wyruszyłeś przez Atlantyk, zacząłeś służyć w armii, by walczyć z Anglią jak zwykły żołnierz. Wkrótce zdobyłeś uznanie. Jak polskie wojsko był twój legion, konni żołnierze wolności. Docenił ciebie Jerzy Waszyngton, broniłeś niepodległości. Dziś ty bohater dwojga narodów, polskie miałeś serce. Ostatnia bitwa pod Savannah i miejsce w historii wieczne. Zwłoki zostały oddane morzu, z okrętu pod Charlestonem. Nie było trumny w czasie pogrzebu. Kondukt szedł z twoim koniem. Dziś jest rocznica twojej śmierci. Sławę masz nieśmiertelną. O tobie, generale, uczą się w szkołach dzieci. Pomniki twoje są wszędzie.